Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy jesteś bystrzejszy, niż ci się wydaje? Możesz nie zdawać sobie sprawy, ale w twoim codziennym zachowaniu mogą kryć się cechy, które mają tylko wyjątkowo inteligentni ludzie. Dziś opowiem ci o 7 takich znakach. Jeśli któryś z nich brzmi znajomo, to bardzo możliwe, że twój umysł działa lepiej, niż przypuszczasz. Wielu z nas jest dla siebie bardzo krytycznych i podważa swoje zdolności. Tymczasem badania psychologiczne pokazują, że inteligencja nie zawsze przejawia się w łatwy do zmierzenia sposób. Dlatego przygotowałem dla Ciebie listę 7 oznak, które mogą świadczyć o Twojej ukrytej bystrości. Znak 1. Ciekawość świata. Pierwszy znak to ciekawość, która wręcz Cię napędza. Jeśli często drążysz temat, pytasz o szczegóły i nie zadowalasz się prostym wytłumaczeniem, to jesteś w elitarnym gronie ludzi o otwartym umyśle. Badania pokazują, że osoby o wysokiej inteligencji mają tendencję do zadawania większej liczby pytań i chętnie zgłębiają nowe dziedziny. Ich głód wiedzy sprawia, że rozwijają swoje zdolności przez całe życie. Znak 2. Umiesz przyznać się do niewiedzy. Kolejny znak to pokora intelektualna, czyli świadomość, że wiesz bardzo dużo, ale wciąż nie wszystko. Jeśli nie boisz się przyznać, tego nie wiem, muszę sprawdzić, to świetna oznaka inteligencji. Naukowcy podkreślają, że ludzie o wysokim IQ częściej są otwarci na naukę i krytyczne myślenie, ponieważ nie czują presji, żeby udawać wszechwiedzących. Znak 3. Dobre poczucie humoru. Nie bez powodu mówi się, że żartowanie jest sztuką. Osoby, które bawią innych w sposób kreatywny, a przy tym potrafią docenić błyskotliwy humor, mają lepiej rozwinięte zdolności poznawcze. Badania łączą poczucie humoru z wysoką inteligencją, ponieważ tworzenie żartów wymaga szybkiej analizy, wnioskowania i spostrzegawczości. Jeśli potrafisz żartować w sposób oryginalny i widzisz absurdy tam, gdzie inni ich nie zauważają, to znak, że twój mózg pracuje na wysokich obrotach. Znak 4. Łatwo dostrzegasz schematy. Szybko domyślasz się, jak potoczy się fabuła filmu, zanim ten się skończy. Albo w codziennym życiu zauważasz ukryte powiązania między wydarzeniami. To oznacza, że twój mózg dobrze rozpoznaje schematy i zależności, co jest jedną z cech osób o wyższym IQ. Takie umiejętności pozwalają ci lepiej planować, przewidywać przyszłość i wyciągać wnioski z pozornie chaotycznych danych. Znak 5. Cenisz swój czas sam na sam. Kiedy spędzasz czas w samotności i czerpiesz z tego przyjemność, pokazujesz swoją zdolność do autorefleksji. Ludzie o wyższej inteligencji nie potrzebują stale towarzystwa, żeby dobrze się czuć. Potrafią skupić się na swoich myślach, analizować wydarzenia i planować przyszłość. Takie momenty samotności sprzyjają pogłębianiu wiedzy i rozwijaniu kreatywności.
Znak 6. Empatia i wrażliwość na innych. Czy łatwo ci wczuć się w sytuację drugiej osoby i naprawdę zrozumieć jej emocje? Jeśli tak, to masz rozwiniętą inteligencję emocjonalną, która idzie w parze z wysoką inteligencją ogólną. Osoby o tej cesze lepiej radzą sobie w relacjach, potrafią się komunikować i wyczuwać nastroje w grupie. To nie tylko bycie miłym, to wyrafinowana zdolność analizowania ludzkich emocji i wyciągania wniosków. Znak 7. Nudzisz się prostymi rzeczami. Czy monotonne, powtarzalne zadania szybko cię znużą? To znak, że twój umysł domaga się większych wyzwań. Osoby o wyższej inteligencji często szybko przyswajają podstawy i pragną czegoś bardziej angażującego i stymulującego. Ich umysł nieustannie szuka nowych bodźców i trudniejszych problemów do rozwiązania. I jak? Czy któryś z tych znaków do ciebie pasuje? Jeśli tak, to warto przyjrzeć się swoim mocnym stronom i dać sobie więcej przestrzeni na rozwój i realizację swoich zainteresowań. Pamiętaj, inteligencja nie polega tylko na testach IQ. To złożona sieć umiejętności, w której możesz błyszczeć nawet jeśli sam o tym jeszcze nie wiesz. Daj znać w komentarzu, który znak Cię najbardziej zaskoczył i czy chcesz, żebym przygotował dla Ciebie więcej materiałów o psychologii i rozwoju umysłu. Do następnego filmu dbaj o siebie i rozwijaj swoją ciekawość.